Słuchajcie, ja mam takie wrażenie, że ta impreza jest biletowana i osoby, które weszły tu do środka, zapłaciły grubą kasę i stoją smutne z tego powodu, bo widzę, że ludzie poza brameczkami bawią się świetnie. <laughs> Pokażcie środek też jesteście grupą kolorową. Mamy grupę żółtą, pozdrawiamy grupę żółtą. Pozdrawiamy grupę zieloną i pozdrawiamy wszystkich innych kolorowych. <laughs>
Jakbykolwiek to nie brzmiało.
Ładnie brzmi. Kolorowe nie jest złym słowem. Ja nie wiem czemu, to może politycy zrobili z tego jakąś przykrość.
Ja nie powiedziałem, że złym.
Słuchajcie, lato mamy jakie mamy, jak zwykle. U nas jest tylko 8 miesięcy zimy, a potem tylko lato i lato. Więc lato mamy takie jak zwykle. I to jest piosenka o tym, o naszej tęsknocie za... Piosenka nosi przewrotny tytuł Zima, ale jest o tęsknocie za latem.
No dzisiaj jest pięknie.
A dzisiaj akurat jest pięknie. Przywieźliśmy tę pogodę specjalnie dla was. I nie przywieźliśmy jej z Mazur, bo na Mazurach wczoraj lało cały dzień. Byliśmy w tych Wilkasach, lało cały dzień. W sklepie lało, wszędzie lało. To straszne, słuchajcie. No, ta robota jest naprawdę okropna. No to tutaj jest fajnie, bo jest woda za darmo. I piosenka pod tytułem Zima.
Kolejny sezon minął, szybko tak. Odpłynął w przeszłość jak przelotny ptak. Do portu spłynął już ostatni jacht. Już śnieg zaczyna sypać zimny wiatr. Pobujecie się trochę? Znowu przyjdzie do nas lato, ja to wiem. Zróbcie falę! Znowu morze ukołysze mnie we śnie. Polska bryza znowu pieścić będzie mnie, ale kolorowo. Znowu w żyłach zawiruje żar i zew. Znowu przyjdzie do nas lato, ja to wiem. Znowu morze ukołysze mnie we Morska bryza znowu pieścić będzie mnie. Znowu w żyłach zawiruje żar i zew. Gibamy się, gibamy! Za oknem szaleje zima i na Bałtyku sztorm. Niedługo już Wigilia, wszędzie czuć zapach świąt. Ja z tobą przytuleni, przy mojej twoja twarz. Gorący kubek twarzy, płynie czas. Znowu przyjdzie do nas lato, ja to wiem. Znowu morze ukołysze mnie we śnie. Morska bryza znowu pieścić będzie mnie. Znowu w żyłach zawiruje żar i zew. Znowu przyjdzie do nas lato, ja to wiem, ja to wiem, ja to wiem. Znowu morze ukołysze mnie we śnie. Morska bryza znowu pieścić będzie mnie. Znowu w żyłach zawiruje żar i zew.
Znowu przyjdzie do nas lato, ja to wiem. Znowu morze ukołysze mnie we śnie. Morska bryza znowu pieścić będzie mnie. Znowu w żyłach zawiruje żar i zew. Zaśpiewacie z nami? Znowu przyjdzie do nas lato, ja to wiem. Znowu morze ukołysze mnie we śnie. Morska bryza znowu pieścić będzie mnie. Znowu w żyłach zawiruje żar i zew.